Szmaragdowy Koszmar przez długi czas był źródłem zmartwień dla mieszkańców Azeroth, a zarazem źródłem wielkich oczekiwań ze strony graczy, którzy pragnęli doczekać dnia, by móc wkroczyć do pełnoprawnego szmaragdowego snu i zmierzyć się z koszmarem na pełną, to znaczy rozciągającą się na cały dodatek skalę. A skończyło się jednak inaczej. Dostaliśmy rozrzucone po osi lore questy, loch, instancję, parę zarażonych miejscówek, książkę, ale i tak wielu z nas odczuwało pewien niedosyt przy tak wielkim i chaotycznym poszatkowaniu szmaragdowego koszmaru i wykorzystaniu go bardziej jako dopełnienia i tak na doczepkę niż właściwej historii. Cóż, bywa. Sam jednak początek koszmaru zapowiadał się naprawdę dobrze, tajemniczo i wciągająco, ale zaraz, zaraz. Czym w ogóle był szmaragdowy koszmar i skąd się wziął? Pojawił się on w sennym wymiarze zwanym szmaragdowym snem. A czym był szmaragdowy sen? Otóż był on zapisem pierwotnego wyglądu Azeroth, jakim świat był zaraz po zaprowadzeniu ładu, taką jakby kopią zapasową świata. Został on stworzony przez tytaniczną strażniczkę Freję, która związała z nim bliskie sobie zwierzęta, tworząc z nich dzikich bogów. Niektórzy jednak twierdzili, że szmaragdowy sen istniał już wcześniej, a Freja jedynie go odkryła i związała swą mocą. Niezależnie od swej genezy, ten senny wymiar był miejscem wolnym od wszelkiego zepsucia, <laughs> przynajmniej na razie, i niedostępnym dla większości śmiertelników. Gdy tytaniczni strażnicy stworzyli pięć smoczych aspektów, Freja ofiarowała władzę nad szmaragdowym snem smoczycy Yserze, mianując ją i jej zielony ród smoków strażnikami tej domeny. Przez tysiąclecia zielone smoki, wsparte nieraz siłami dzikich bogów, sumiennie wypełniały swe obowiązki, z czasem dopuszczając do szmaragdowego snu nocne elfy. Zaczęło się od Malfuriona Burzogniewnego, czyli Stormrage'a, ucznia jednego z dzikich bogów, Cenariusa, który nauczył młodzieńca poruszać się po szmaragdowym śnie, a po wojnie starożytnych, gdy wyuczono kolejnych druidów, nocne elfy stały się częstszymi gośćmi sennego wymiaru. Za ich zasługi i heroizm w walce z demonami Ysera pobłogosławiła ich rasę, obdarzając związane z nimi nowo powstałe drzewo świata Nordrassil błogosławieństwem umożliwiającym bezproblemowy dostęp do snu. Fakt, z jednej strony nocne elfy faktycznie stanowiły realne wsparcie jako strażnicy szmaragdowego snu i natury, ale też one doprowadziły do powstania szmaragdowego koszmaru. Przynajmniej częściowo. Wspomniana wcześniej wojna starożytnych, co prawda zakończyła się wygraną sił Azeroth, ale zniszczenia świata były potworne. Nie tylko kontynent Kalimdoru został rozerwany na mniejsze wyspy, ale też zaawansowane machiny tytanitów oraz ich rozległe kompleksy uległy licznym uszkodzeniom, w tym więzienia przedwiecznych bogów, z których zaczęła sączyć się ich plugawa moc, rozprzestrzeniając się po świecie. W różnych rejonach świata, a w szczególności w północnej grani, czyli Northrend, zaczęły pojawiać się skupiska nowego minerału, saronitu, który był skrystalizowaną krwią przedwiecznego boga. Druidzi byli przerażeni plugawym wpływem skały na okoliczną florę i faunę. Zaczęli debatować nad sposobem ograniczenia jego rozprzestrzeniania się, ale jeden z ambitnych druidów, Fandral Jeleniorogi, czyli Fandral Staghelm, uważał, że nie ma czasu się wahać. Należy działać i to szybko. W przeciwnym razie nie zdołają zahamować rozprzestrzeniania się saronitu. Wyszedł ze śmiałym planem, aby użyć mocy drzewa świata Nordrasila do uleczenia krainy. Odciął z drzewa sześć gałęzi, które zamierzał zasadzić w pobliżu skupisk saronitu, a ich połączenie ze szmaragdowym snem miało oczyścić okolicę. I tak też się stało, a efekt był nawet lepszy od oczekiwanego. Fandral i jego zwolennicy zasadzili gałęzie w krainach nazywanych dzisiaj Knieją Zmierzchu, czyli Duskwood, Zaziemiu, czyli Hinterlands, Jesionowej Kniei, czyli Ashenvale, Lesie Kryształowej Pieśni, czyli Crystal Song Forest, Feralas oraz w północnej grani, czyli jak już mówiłem, Northrend. Pięć gałęzi, czerpiąc ze szmaragdowego snu, szybko urosło, przeistaczając się wielkie drzewa, a szósta na północy w drzewo świata Andrassil. Niestety gorąca krew Fandrala sprawiła, że ten nie chciał marnować czasu na rozmowę z arcydruidem albo chociaż smoczymi aspektami, żeby poprosić je o pobłogosławienie nowych drzew. A że tego nie zrobił, drzewa stały się wrażliwe na skażenie przedwiecznych bogów. Andrassil został tak dotknięty zepsuciem, że musiał zostać ścięty i chociaż pozostałe wielkie drzewa wydawały się zdrowe, stały się otwartymi wrotami dla przedwiecznych bogów do szmaragdowego snu.
Z działań Yogg-Sarona skorzystał przede wszystkim N'Zoth, który chociaż podobnie jak pozostali bogowie pozostawał w zamknięciu, mógł zasiać ziarno szmaragdowego koszmaru w śnie i czekać na plon. Przedwieczny Bóg zawarł również pakt z Xaviusem, dawnym arcymagiem królowej nocnych elfów Ashary i pierwszym z demonicznej rasy satyrów, którego Malfurion przy pomocy pierwotnych sił Kalimdoru przemienił w drzewo. Xavius przestał istnieć w świecie materialnym, ale nie w szmaragdowym śnie. N'Zoth dał mu potrzebną moc, czyniąc z niego władcę koszmarów i koordynatora jego zamierzeń. Przez kolejne wieki koszmar rozwijał się niepostrzeżenie, nie zwracając uwagi nawet zielonych smoków, które zresztą od czasów wojny starożytnych dysponowały tylko częścią swojej mocy, ponieważ reszta była uwięziona w demonicznej duszy, nazywanej oryginalnie smoczą duszą, którą stworzył Deathwing Śmiercioskrzydły w celu pokonania płonącego Legionu, a tak naprawdę podboju całego Azeroth. Z jego planów nic nie wyszło, ale niestety smocze rody, które brały udział w rytuale, pozostawały osłabione. I zapewne między innymi z tego właśnie powodu koszmar mógł się rozwijać po cichu do momentu, aż było już za późno. Jednym z pierwszych strażników sennej domeny, których dotknęło zepsucie, był jeden z najpotężniejszych przedstawicieli swego gatunku, sam małżonek Ysery, potężny zielony smok Eranikus. Aspekt snu wysłała go do wschodnich królestw, gdzie wraz z towarzyszącym mu jego przyjacielem, bratem z rodu, Itariusem oraz czterema młodszymi smokowcami, to znaczy Senną Kosą, czyli Dreamsai, Tkaczem, czyli Waverem oraz Hazasem i Morpazem, miał sprawować pieczę nad kultem Loa Krwi Hakarem, zamieszkującym świątynię Atal Hakar na czarnych mokradłach, czyli Black Morass, zwanych obecnie Moczarami Smutków, czyli Swamp of Sorrows. Około tysiąc pięćset lat przed otwarciem mrocznego portalu Ysera, widząc plugawy wpływ mrocznych praktyk na florę i faunę, uwolniła swą moc, zatapiając świątynię. Jednak obawiała się, że kultyści kiedyś wznowią swe obrzędy, próbując ożywić Hakara. Zostawione na straży smoki zaczęło powoli ogarniać szaleństwo. Cienie zaczęły się wydłużać, a mrok zatapiać swe kły w ich podświadomościach. Wkrótce wszystkie młode smokowce, a nawet sam małżonek Ysery Eranikus, stali się więźniami koszmaru i jednymi z jego pierwszych ofiar. Możliwe, że Eranikus zdał sobie sprawę z ogarniającego go mroku i próbował powrócić do szmaragdowego snu, ale i tak część jego jestestwa została uwięziona w połowie drogi między sennym wymiarem a światem rzeczywistym, stając się półmaterialnym cieniem Eranikusa. Szaleństwa zdołał uniknąć jedynie Itarius, jako że pozostawał na zewnątrz świątyni.
Zwrócił się o pomoc do kręgu Cenariona, licząc, że druidzi zdołają pomóc jego krewniakom. Chętni awanturnicy wkroczyli do zatopionej świątyni, ale dla oszalałych smoków nie było już ratunku. Zabili cztery smokowce oraz zdołali rozproszyć cień Eranikusa, zdobywając jego esencję, którą można było oczyścić, ale pomimo to po dziś dzień jego obłąkany cień powraca do murów świątyni. Wciąż był to jednak tylko cień samego Eranikusa, zaledwie jego niewielka cząstka. Właściwy Eranikus stanowił wciąż poważne zagrożenie. Skażenie umysłu Eranikusa postępowało, aż ten zaczął być znany jako tyran snu, siejąc w swym szaleństwie spustoszenie w szmaragdowym wymiarze. Ysera, zdająca już sobie sprawę z pełnej grozy koszmaru, postanowiła działać i wysłała do walki z nim swych czterech najbardziej zaufanych poruczników. Zielone smoki Lethona i Taerara oraz smoczyce Ysondrę i Emeriss. Pomimo tego, że zielone smoki były naturalnymi strażnikami szmaragdowego snu, okazały się niemal bezbronne w konfrontacji z zepsuciem koszmaru. Plugawy twór przedwiecznych bogów zaatakował je z pełną mocą, nie tylko ogarniając mrokiem ich umysły, ale i wypaczając fizyczne formy. Łuski Lethona pociemniały, przybierając nienaturalną dla niego rodu barwę, a oczy zaszły bielmem. Ogarnęły go cienie, stając się jego częścią i sprawiając, że smok koszmaru był w stanie żywić się cieniami swych przeciwników. Kolejny z nich, Taerar, przerażony tym, co się z nim dzieje, próbował uciec w najgłębsze pokłady szmaragdowego snu, gdzie wszystko staje się coraz bardziej rozmyte i niewyraźne, ale nawet tam dopadł go koszmar. Uderzył z taką mocą, że cielesna powłoka Taerara została rozbita, podobnie jak jego umysł, przemieniając go w błąkające się bliźniacze widma siebie samego, które jedynie na krótką chwilę potrafiły połączyć się w jedno. Ale to i tak było mniej potworne niż to, co stało się z Emeriss. Zepsucie ogarnęło smoczycę aż do szpiku kości, zmieniając ją w rozkładającą się, pokrytą grzybem i zgnilizną potworność, która roztaczała wokół siebie śmierć i rozkład. Ysondra co prawda zdołała zachować swą nieskażoną formę, ale nie uchroniła swego umysłu, odwracając się od Ysery i podobnie jak jej skażeni towarzysze wykorzystała portale do szmaragdowego snu, które znajdowały się w pniach wielkich drzew zasadzonych przez Fandrala, aby od teraz nawiedzać przez kolejne lata krainy śmiertelników.
Dopiero po wielkich staraniach awanturników Azeroth, którzy raz za razem ścierali się ze smokami koszmaru, udało się je zmusić do odwrotu lub pokonać. A Ysondrę, jako że z całej czwórki została najmniej dotknięta koszmarem, udało się uzdrowić, wyrywając ją z szaleństwa. Jednakże zmuszona była pozostać w swej humanoidalnej formie, obawiając się, że postać smoka pośle ją na powrót w objęcia koszmaru. Uzdrowić udało się również Eranikusa, chociaż było to znacznie trudniejsze. W czasie rekonstrukcji berła niespokojnych piasków, które było kluczem do otworzenia bram pradawnego Ahn'Qiraj, wynajęci poszukiwacze przygód dowiedzieli się, że jego fragment został dawno temu powierzony Eranikusowi i żeby go odzyskać, należy wyciągnąć smoka ze szmaragdowego koszmaru do rzeczywistego wymiaru. W tym postanowiła pomóc niematerialna wizja Malfuriona Burzogniewnego, który przebywał wtedy w szmaragdowym śnie, walcząc z koszmarem. Arcydruid pragnął uwolnić smoka z objęć szaleństwa, chociaż ten traktował go teraz jak wroga. I właśnie to postanowiono wykorzystać. Eranikusa nie dałoby się sprowadzić na Azeroth bez jego zgody, a on właśnie pragnął uwolnić się ze szmaragdowego snu, by móc zniszczyć fizyczną formę Malfuriona, wiedząc dobrze, że bez najpotężniejszego z druidów siły Ysery musiałyby szybciej ustąpić przed koszmarem. Opiekujący się Gajem Luny, czyli Moonglade, syn Cenariusa Remulos, chociaż nie był przekonany do czekającego go zadania, był związany posłuszeństwem wobec Malfuriona i zgodził się przeprowadzić rytuał przyzwania. Używając fragmentów nasączonych zepsuciem koszmaru, zebranym z czterech wielkich drzew strzeżonych przez wypaczonych poruczników Ysery, Remulos otworzył astralne wrota nad jeziorem Elun Ara, przez które przedarł się ogarnięty szałem tyran snu. Eranikus obrócił swój gniew przeciwko mieszkańcom wioski Nocnej Przystani, czyli Nighthaven, plując kwasem, zionąc toksyczną mgłą, rażąc wszystkich cienistymi błyskawicami i przyzywając pomioty koszmaru. Nawet zebrani w wiosce bohaterowie, wsparci siłami Remulosa, nie byli wyzwaniem dla Eranikusa, ale celem walczących nie było jego zabicie, a uzdrowienie. Arcykapłanka Tyrande Szept Wiatru, czyli Whisperwind, już była w drodze, a gdy przybyła do Gaju Luny na czele grupy kapłanek, ich połączone modlitwy zostały wysłuchane przez Elunę, która skąpała Eranikusa w swym świętym księżycowym blasku. Smok opadł na ziemię, przybierając swą śmiertelną formę. Pierwszy raz od dłuższego czasu mógł oglądać świat swym własnym, nieskorumpowanym spojrzeniem. Poprosił zebranych o wybaczenie swych zbrodni i obiecał je odpokutować. Chociaż słaniał się na nogach, pragnął jak najszybciej wrócić do szmaragdowego snu i stanąć u boku swej ukochanej Ysery, by ponownie walczyć z koszmarem.
Jednak to nie było takie proste. W sennym wymiarze Eranikus poczuł od razu, że chociaż odzyskał wolną wolę, jest wciąż podatny na zepsucie przedwiecznych bogów. W obawie, że ponownie stanie się tyranem snu, uciekł w panice do wymiaru śmiertelników, ukrywając się przed światem przez następne lata, aż do wielkiej wojny z koszmarem, kiedy to został odnaleziony przez Tyrandę, druida Brola Niedźwiedziogrzywego, czyli Bermantel, oraz człowieka Lukana Foxblooda. Ci potrzebowali jego pomocy, by móc dostać się do szmaragdowego snu. Z ogromnymi obawami, ale Eranikus przystał na propozycję. W drodze jednak zostali zaatakowani przez Lethona i Emeriss. Dawni porucznicy Ysery polegli co prawda w czasie walk pod wielkimi drzewami, ale ich senne powłoki przetrwały, pozwalając im powrócić do walki. Wypaczone smoki zostały jednak przepędzone przez Alexstrazę, jedną z pięciu smoczych aspektów. Życiodajna, aspekt życia, postanowiła również dołączyć do walki i wesprzeć siostrę w szmaragdowym śnie. Po jej zapewnieniach, że Ysera nie tylko wybaczyła mu wcześniejsze grzechy, ale też odwrócenie się od wszystkich i ucieczkę, w pełni rozumiejąc jego obawy, Eranikus zdecydował się przezwyciężyć lęk i udać się swej małżonce na pomoc. W czasie próby uwolnienia pojmanej Ysery pojawił się Lethon, próbując ponownie skazić Eranikusa koszmarem, ale tym razem pradawny smok nie poddał się. Pomimo swych słabości wciąż był najpotężniejszym po aspekcie snów zielonym smokiem. Zwarł się z Lethonem w morderczym uścisku, a gdy zobaczył, że koszmar zaczyna deformować jego ciało, a wypaczony smok zdobywa przewagę, zdecydował się na najwyższe poświęcenie, rzucając ich obu w stronę niestabilnej granicy między snem a jawą. Lethon protestował, ale nie mógł już nic zrobić. Chaotyczne energie rozerwały ich obu. Śmierci nie uniknęła też Emeriss, która starła się w koszmarze z Tyrande. Kapłanka Eluny liczyła, że uda jej się uzdrowić zdeformowaną smoczycę, ale zepsucie w jej przypadku zapuściło tak głęboko swoje korzenie, że po jego usunięciu okazało się, że Emeriss przestała istnieć. Wojnę z koszmarem przeżyła jedynie wspomniana wcześniej Ysondre oraz niestabilny widmowy Taerar. Ten znalazł sposób, aby nawiedzać zielone dżungle Feralas. Wyczuwając swego dawnego towarzysza, Ysondre przybyła w te strony, aby ostatecznie położyć kres smokom koszmaru.
Niestety wciąż pozostawała uwięziona w swej śmiertelnej formie, dlatego zwróciła się o pomoc do poszukiwaczy przygód, aby wspólnymi siłami pokonali potwora. Nawet jeśli Taerar spodziewał się podstępu, nie mógł odmówić sobie próby ponownego ogarnięcia koszmarem swej dawnej przyjaciółki. I to właśnie sprowadziło na niego koniec. Jednakże dla Taerara, jak i poległych wcześniej Lethona i Emeriss, a nawet Ysondre, nie był to koniec ich osobistych koszmarów. Gdy Xavius powrócił w czasach ostatniej inwazji Płonącego Legionu, ponownie rozprzestrzenił zepsucie na Azeroth, wchłaniając do koszmaru nawet Yserę, którą poszukiwacze przygód wraz z nocnymi elfami byli zmuszeni zabić, by odzyskać jeden z filarów stworzenia, łzę Eluny, której Xavius użył do splugawienia aspektu snu. Koszmar przypomniał o sobie również Ysondre, ponownie przejmując nad nią władzę i przemieniając w chudą karykaturę smoka. Koszmar zdołał nawet przywołać duchy jej poległych towarzyszy, by ponownie wszystkie cztery stanęły po stronie przedwiecznych bogów. Tym razem jednak siłom Azeroth udało się ostatecznie rozprawić z koszmarem, zabijając Xaviusa i przywracając harmonię w szmaragdowym śnie. Po wszystkim, zanim opuściliśmy senny wymiar, mogliśmy ujrzeć oczyszczone duchy byłych smoków koszmaru, które również w końcu po tylu latach mogły zaznać spokoju. Na koniec chciałbym przypomnieć, że zarówno głosu Azeroth, jak i Warcrafta w pigułce możecie posłuchać nie tylko na YouTubie, ale także na Spotify, podcastach Google'a, podcastach Apple'a i możliwe, że też na innych platformach podcastowych, ponieważ wciąż poszerzam swoje zasięgi. Jeśli zaś spodobał Wam się ten materiał, zachęcam do wysłuchania lub obejrzenia pozostałych, dania suba i obserwowania mojego kanału na YouTubie oraz mojej pradawnej kroniki na Facebooku, na której oprócz informacji o podcastach znajdziecie też sporo innych ciekawostek, jak polskie przekłady kanonicznych opowiadań, turnieje, przecieki i oczywiście historię naszego kochanego uniwersum. A jeśli chcielibyście wesprzeć mnie w moich projektach, możecie postawić mi symboliczną kawę na platformie Buy Coffee. Link znajdziecie w opisie filmu. A ja za wszelkie kawy i kawusie oraz super podziękowania na YouTubie, które naprawdę motywują mnie do dalszej pracy i dalszego tworzenia, z serca Wam dziękuję. Trzymajcie się zdrowo i do rychłego usłyszenia.